Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam kolejną puchę Drwala. Pyszne aż wióry lecą. I tym razem jest to danie chili con carne, czyli w zasadzie moje ulubione. Ale czy akurat to będzie dobre, to się zaraz okaże. Tego się można już pozbyć. Mamy tutaj porcyjkę 250 gramów, pomimo że puszka spokojnie pomieści 300, no ale taką sobie gramaturę wymyślili. Kaloryczność tego to jest 320 kilokalorii, więc raczej malutko, ale takie coś już z dodatkiem to już będzie nieco lepiej. Producentem tego jest jakaś agencja cateringowa Party z Warszawy. No puszki raczej prawdopodobnie już niedostępne. Ja kiedyś o tym informowałem. Niektóre rzeczy były w nieciekawych cenach, ale później była promocja i było w lepszej cenie, więc było w porządku, więc ja sobie większą ilość kupiłem i mam nadzieję, że nie będę żałował. Jeśli chodzi o skład, tutaj to mamy bardzo dobry. Nie ma się do czego przyczepić. Żadnych dziwnych składników, żadnych konserwantów. Mamy po prostu wołowinę 36%, pomidory pelati, cebula, papryka czerwona, kukurydza, fasola czerwona, oliwa z oliwek, czosnek, koncentrat pomidorowy, przyprawy takie jak sól, sok z limonki, kolendra, kminek, chili, skórka z limonki, papryka słodka mielona oraz kakao. No, oprócz jednego składnika to w innym chili con carne takiego czegoś się nie znajdzie raczej, a na pewno ja nie widziałem, czyli chodzi tutaj o kakao. No, w niektórych są kukurydze, w niektórych wersjach nie, no tu akurat jest. Szkoda, że to nie jest po prostu w większej gramaturze, no ale z dodatkiem będzie to na pewno lepsze. Puszka oczywiście łatwo otwieralna, więc nie potrzeba mieć otwieracza przy sobie. Nawet jak mamy, to i tak łatwiej jest otworzyć w ten sposób niż otwieraczem. Zazwyczaj. No, widać takie pustki. Idealnie by się tu zmieściło 300 gramów, ale niestety taka to jest wersja. Widzę, że jest to dosyć gęste, czyli dobrze. A z dodatkiem się jeszcze bardziej zagęści.
No i oczywiście jak to się nieco podgrzeje, nieco się roztopi, dodam sobie jakieś 50 gramów ryżu. W zupełności według mnie tyle wystarczy, chociaż do takiej mniejszej porcji przydałoby się raczej więcej, ale sprawdzimy, jak smakuje z taką akurat ilością. Tak to wygląda po podgrzaniu. Wcześniej było gęste z ryżem, zrobiło się to jeszcze bardziej gęstsze. Ten sosik został wypity przez ryż. No ale bardzo dobrze, że tak to wygląda. Przynajmniej nie jest to jakaś zupa, czy bardzo rzadkie danie. Bardzo dobre. Czuć wołowinę. Bardzo dobry sos pomidorowy. Dobrze doprawione, chociaż nie jest to pikantne. Warzywka mięciutkie. Jest taka minimalna nuta kakaowa. Mało taka zauważalna, ale jakaś taka, zawsze to jakaś inna taka wersja. W innych chili con carne do tej pory, które jadłem albo sam robiłem, to nigdy kakao nie było. Tu widzę, że ono dodaje takiego troszeczkę lepszego smaku jakby. Bardzo dobre. Za wyjątkiem tego, że nie jest to ostre, chociaż chili niby w składzie jest, ale raczej jest jego za mało. Ja wolę bardziej pikantniejsze, więc po prostu sobie te chili tutaj dodam. Teraz już się polepszyło. No powiem szczerze, że to jest jedno z lepszych chili con carne. Może nawet takie samo, albo nawet lepsze od tego w puszce z Pamapolu.
które kilka lat temu pokazywałem, co według mnie było najlepsze. No albo ta teraz wersja w słoiku od Makłowicza, bo to jest też z Pamapolu. No to nie wiem, albo jest to na równi, tak samo dobre, albo nawet to jeszcze lepsze. Szkoda tylko, że tutaj od razu była taka malutka porcyjka, bo przydałoby się zdecydowanie, żeby chociaż to było 300-gramowe. Ale w takiej formie z dodatkiem ryżu można zawsze dodać jeszcze więcej. Jest to bardzo smaczne. No w zasadzie wszystko tutaj według mnie jest ok, za wyjątkiem może chili. Małej ilości chili. Jak ktoś nie lubi pikantnego, no to na pewno będzie z tego zadowolony. Raczej żadnych przypraw dodatkowych nie trzeba tutaj dodawać. A jak ktoś lubi ostrzejsze, no to chili trzeba niestety dodać. Bardzo dobre. Przynajmniej to jest z mięsem mielonym, a nie jak ostatnie chili con carne pokazywałem z kawałkami mięsa. To raczej to pseudo chili con carne. To już bardziej to przypomina wyglądem, jak i smakiem. Jeszcze jedzone w lesie, bardzo smaczne. No, polecam jak najbardziej, chociaż prawdopodobnie jest to w tej chwili nie do kupienia, ale jak będzie do kupienia, to warto, a ci, co wcześniej kupili, to na pewno tego nie żałują. Ja nie żałuję, że kupiłem tego większą ilość. Wszelkie dodatkowe informacje na ten temat będą pod spodem w opisie. Koniecznie zostaw po sobie ślad w postaci komentarza. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do następnego filmu.